Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z nowej serii. Dzisiaj przyjechałem do mojego wujka na wieś, ponieważ yy, no nie wiem, z trzy lata temu yy, wyprowadził się, bo wiedział, że tylko skończę szkołę i już pójdę tam na gospodarstwo do niego, więc się i wyprowadził się. To tutaj pana zapytam. Dzień dobry.
E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan w jakiej sprawie? Pan to chyba nowy na wsi, bo ja pana nie znam.
Tak, tak. Yy, wie pan, gdzie mieszka Jan Kowalski?
E, chyba coś mi się kojarzy. On, to, wie pan, gdzie jest sklep? Tam maszyny można kupować?
Tak, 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 tak.
Tam takie rzeczy? E, to, to jak tam się jedzie koło kościoła po prawej stronie, tam taki łuk jest, tak?
Aha. Mhm.
Potem skręcasz w lewo pod taką górę.
No.
Tam po prawej jest takie strasznie zarośnięte gospodarstwo. Nie strasznie, no tam długo nikt nie był.
Aha.
Trzy lata już jak się ten gospodarz wyprowadził.
Mhm.
No i, no i co, no tam to, to chyba te, te gospodarstwo, choć tam nigdy za bardzo nie byłem. Znaczy byłem, ale tak, no nie kolegowałem się, no to nie wiem, czy to dokładnie ono.
No to dobrze, no to dziękuję. To do widzenia.
A tam, no, no już jest opuszczone.
Mhm.
No do widzenia.
Do widzenia. Dobra, więc widzowie, tutaj jest kościół. Mm. To chyba chodzi o tą drogę, co? Tak, to będzie chyba ta droga. Tu gdzieś jest sklep, bo już widzę tą siatkę. Oczywiście kiedyś nie było, ale jest. I to jest to gospodarstwo chyba, tak? Tak, bo jest ten złom, który jest tu od niepamiętnych czasów. Wejdźmy sobie tędy. Wszystkie... Aż... Wszystko tu jest... No może nie zarośnięte. Może o coś ktoś bał, nie wiem. Ojeju, ta ciężarówka. To nie jest Kamaz, ale nie wiem, co to dokładnie jest, bo wujek mi nigdy nie mówił, ale pamiętam, jak się tym zboże sprzedawało. To jest tak zabrudzone. Tutaj workownica, aj, trzydziestunia, aż mi się dzieciństwo przypomina. Odpalmy sobie ją. Posłuchajmy tych pięknych dźwięków. Ojej, ojeju. Tutaj Jawa. No, tu, tu wujek sobie kupił tam chyba. No niedawno, znaczy przed tą wyprowadzką. Tutaj jest yy, beczka na wodę. A to takie coś, nie wiem dokładnie, co to jest. Tutaj kosiarka, pług, taki agregacik, siewnik, kopaczka, C trzysta dwadzieścia osiem. Też sobie może go, go odpalmy.
Pięknie brzmi. Szybko, bo nam zaraz film ucieknie, nie no. Mm. Kopaczka, tutaj taka sadzarka. No i taki siewnik, wiecie, do, yy, do na przykład buraków, do kukurydzy. Tutaj jest yy, opryskiwacz i Władziu z turem. Ten tur został podczepiony niedawno, znaczy no przed wyprowadzką. Taki, on nawet nie ma już chyba drzwi, tak? Dokładnie nie ma drzwi. Mm, mm, mm. A, tutaj, yy, nie, czekajcie. Nie, coś mi się pomyliło. Tutaj jest beczka na gnojowicę, tutaj jest dwukółeczka i nią chyba będziemy jechać po krowy, tylko nie wiem, czy tu krowy wejdą, czy ona jest do krów, czy co. Tutaj przyczepecz, przyczepka, autosanka, ale ona pięknie wygląda, jak jest zabrudzona, powiem wam. Tutaj jest drugi wjazd, tutaj jest złom, tutaj taki przejaździk i prasa Sipma. Nie wiem, dlaczego ona tu stoi. Naprawdę tego wam nie powiem. Czy są jeszcze jakieś maszyny? Tu oczywiście zobora. Ale tu nic takiego ciekawego nie ma. A! Pytacie się, gdzie jest kombajn. Tu jest taki far. W następnym odcinku, dzisiaj, dzisiaj w ogóle pokażę wam pole, pola i będziemy się szykować do żniw, bo już jest drugiego lipca. Wejdziemy sobie teraz na Jawę i pojedziemy yy, na pola. Na pola, które ja mam, ja posiadam. Znaczy, które zostały na mnie, które, no po prostu wujek mi powiedział, że to gospodarstwo jest moje, to też pola są moje. Znaczy wiecie, nie o to chodzi, że mogę sobie robić co tu chcę, ale po prostu jestem współwłaścicielem. I mogę sobie robić yy, na tym polu. Dobra, o Jezus, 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 Jezus. Tutaj jest pole dwadzieścia, to mi się wydaje, że na odcinku tu będziemy... Pole dwadzieścia, co? Tu jest pszenica, tu jest jęczmień i to są moje dwa pola. Tam jeszcze obok domu mam taką, mam takie podłużne, malutkie pole, ale to jest, to, to było kiedyś służyło na działkę. Mój wujek przed wyprowadzką to zaorał i teraz to stoi zaorane. Yy, tam yy, mój wujek poprosił, aby tam yy, jakiegoś swojego kolegę, żeby zasiali, żebym miał to już przygotowane. Więc mam to już, o Jezus, przygotowane. To się wytnie. Ale to wolno jedzie do tyłu ta jawa. Ale uwielbiam ten motocykl.
Dobra. Okej. Okay. Na pewno weźmiemy sobie trzydziestkę. Na to większe pole z rzepakiem raczej wezmę... Yy... Będziemy mówili na tą Kamaz, dobra? Na tą ciężarówkę, bo ja nie wiem, co to jest za marka tej ciężarówki, a też nie chcę się, wiecie, pomylić. To mówmy na to, że to jest Kamaz, dobra? Umówmy się tak. No tak, tu kabli nie ma. Mm, sobie tutaj wyjedziemy. A i w ogóle ile czasu? Mm. I wejdziemy. Co jest? Czekajcie. Dobra, już jest. Yy, pokażę wam dom w ogóle. Tu mam klucze. Se otworzę. O, działa. Jest. Tutaj taki przedpokój. No tu jest kolejny przedpokój. Tu taki pokój gościnny. Znaczy gościnny. Takim, w którym się śpi. No, no wiecie, pokój dzienny taki. Tutaj jest kuchnia. Ładnie, pięknie. To jest małe miesz-, miesz-, znaczy mieszkanie. Yy, ogólnie tu jest yy, łazienka. Ogólnie to z zewnątrz wygląda na większy dom, a to jest mały dom, jeżeli chodzi o środek. Okej, to sobie stawimy tutaj. O. I teraz wyjedźmy sobie tym farem, albo go ustawmy pod wyjazd po prostu. Dobra, siedem minut. Pięknie brzmi. Oj, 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 coś się tam widać, że stary. Jakbyście się pytali, jaki jest najstarszy ciągnik na tym gospodarstwie, to możecie sami domyślić, to trzydziestka. Czekajcie. Muszę, muszę użyć Super Strange'a. Czekajcie, muszę zrobić na chwilę cięcie. Dobra, widzowie, po prostu... No po prostu chciałem już to ogarnąć, bo to by mi za dużo czasu yy, zabrało. Będziemy kosić na odcinku te pole mniejsze, te z pszenicą oczywiście. Yy, no to sobie już yy, zgaśmy. Także widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!